Press recommend to support us.
Dzień dobry wszystkim. To jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Chciałem was wszystkich na niego zaprosić. I to będzie taki odcinek taki, no, organizacyjny, w którym wam tylko powiem po prostu co i jak i w ogóle. Więc pierwsza rzecz, czyli film. Filmy w jakim odstępie czasowym będą, nie mam bladego pojęcia. Jedne mogą być, no, chciałem taki przykład dać za 2 lata, ale tak nie będzie. No, po prostu będą, bo nie wiem, w jakim odstępie czasowym będą. Raz pewnie będą w mniejszym, raz w większym. No ja po prostu tego jeszcze nie wiem. Dwa, też w kontekście filmów. Nie wiem, czy będą komentarze, czy nie. Bo ogólnie to ja już wchodziłem do mojego kanału. Ja po prostu, nie wiem, po prostu komentarze nie działają. Ja nie wiem dlaczego, ale mi wcześniej nie działały. Czasami, znaczy, czasami działały, czasami nie działały, ale po prostu chciałam powiedzieć, że nie wiem, czy będą mi działały, czy nie będą mi działały. Czasami pewnie będą, czasami nie. Kolejna rzecz. Ja jestem dobry w Fortnite'a, ale nie powiem, że jestem normalnie jakiś seti czy coś. Więc chciałabym wam też o tym powiedzieć, żebyście aż tak o to nie mieli problemu, bo mówię, ja z Seti taki nie jestem, ale nie uważam, że jestem słaby, więc spokojnie, nie będzie aż tak źle. Będziecie mogli mnie pooglądać, pewnie się czasami ze mnie pośmiać, jak sobie radzę z różnymi challenge'ami. Trafiłem S, no co za idioci. Przepraszam. Ale właśnie chciałem to też zauważyć, że nagrywam na takim trybie, bo jak nagrywałem na tym, to cały czas jak do was mówiłem, to cały czas jakiś idiota do mnie strzelał. Nie było jak nagrywać tego wstępu odcinka. No i patrzcie, no i on nie wjeżdża. No jeszcze mi killa zrąbał. Nie mogę. Więc no. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, co to mi się nie chciało edytować? Dobra, ja mam... Dobra.
Idioci. Co by jeszcze tutaj organizacyjnego?
Multi-kill.
Tak w sumie to nie wiem. Boksa mi zrobił. 128 debil. No, co by jeszcze tutaj można było dodać? Odcinki, mówię, będą. Będę starał się, żeby były regularnie, a nie wiem, w jakim odstępie czasowym będą, ale raczej będą. Będą. Najważniejsze, że będą odcinki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Debil. Woda? Woda, ja coś zrobię chyba. Dobra, jak jakiś typ mi wbija na plecy. Dobra. Chyba to będzie na tyle w odcinku wstępowym. Oczywiście będziecie mogli, jeśli będą mi działać te komentarze, będziecie mogli w komentarzach mi pisać pomysły na challenge. Na pewno chciałabym wam powiedzieć, że jest to po prostu będzie fajnie, jak mi dacie suba jakiegoś czy coś.
Double kill.
Jednak nie, poczekajcie, bo jednak mam jakiegoś różnego typa. Nie.
Triple kill.
Dobra, nie? Dead jeden. Spierdzielam. Dobra. Bardzo bym wam poprosił, jakbyście dali mi lajka i subskrypcję. No i bardzo wam dziękuję za ten film.